Znalazłam Was dzięki bardzo dobremu kanałowi pana Grzegorza Kusza. I tam właśnie był pan. Świetnie mówił o tych okularach, przekonał mnie. A ponadto no, muszę dodać, że jestem rehabilitantem wzroku, więc mnie to już zupełnie przekonało. I stąd ten mój przyjazd tu do Państwa. Kupiłam okulary, jestem niezmiernie zadowolona. Oczy wypoczywają, a właśnie o to chodzi, żeby te oczy nie męczyć, żeby bronić się przed tym niebieskim światłem, które wokół nas stale otacza, nie? Na razie kupuję, bo nie jest to za tanie, ale produkt dobry nie może być tani. Na razie kupuję dzienne, a mam nadzieję, że za niedługo jakieś urodzinki albo jakaś imprezka <laughs> będzie, to wtedy nazbieram pieniądze i jadę do Państwa i te nocne z czerwonym światłem. Nie chcę mówić genialnie, bo klienci by powiedzieli, że przesadza. Fantastycznie. Bardzo mili sprzedawcy, bardzo kompetentni, wszystko objaśnią rzeczowo, powiedzą, o co chodzi, a z racji tego zawodu rehabilitanta wzroku widzę, że jest to świetna, świetna obsługa. Gratuluję i pewnie gdzieś tam w internecie jeszcze Was będę promowała.
Super.
Bo warto.